Przez kilka następnych zadań będziemy zajmowali się równaniami wymiernymi. I o czym musicie pamiętać? Zawsze należy zacząć od wyznaczenia dziedziny. Czyli oczywiście, ponieważ tu mamy kreskę ułamkową, no to kreska ułamkowa nam zastępuje dzielenie, a nie wolno dzielić przez 0. Zatem zaczynamy od dziedziny, czyli to, co mamy w mianowniku, czyli w tym przypadku x plus 2 musi być różne od 0. Zatem x musi być różne od minus dwójki, no bo dwójkę przeniosłam na prawą stronę, czyli zmieniłam znak. Zatem dziedzina to zbiór liczb rzeczywistych z wyłączeniem minus dwójki. I dopiero gdy mamy wyznaczoną dziedzinę, możemy przystąpić do obliczania czy do rozwiązywania naszego równania. Ponieważ po prawej stronie mamy 0, to najwygodniej będzie zacząć od tego, że obie strony tego równania pomnożę sobie przez mianownik, czyli przez x dodać 2. Oczywiście x plus 2 możemy także zapisać, że to będzie x plus 2 przez 1, czyli zauważcie, pomnożę sobie ten pierwszy wyraz, czyli ten wyraz, który mamy po lewej stronie przez x plus 2 przez 1, czyli zapiszmy, że ten nasz ułamek, czyli x plus 4 przez x plus 2 mnożymy przez x plus 2 przez 1 równa się, no i jeżeli 0 pomnożymy sobie przez cokolwiek, no to oczywiście i tak otrzymamy 0. No i tutaj zauważcie, że możemy pewną rzecz sobie skrócić, czyli skracamy nasz mianownik z tym licznikiem, który mamy tutaj i tak naprawdę nam pozostanie x plus 4 przez 1, czyli x plus 4 równe jest to 0, czyli x równa się minus 4. No i teraz bardzo ważna uwaga, gdy już wyznaczycie x, koniecznie musicie sprawdzić, czy przypadkiem nie wykluczyliśmy go z dziedziny. Bo gdyby się okazało, że tutaj nasz x to minus dwójka, a minus dwójki nie ma w dziedzinie, ponieważ wykluczyliśmy minus dwójkę z dziedziny, to by oznaczało, że to równanie nie posiada rozwiązań, ponieważ to, co otrzymaliśmy tutaj, było wyrzucone z dziedziny. Ale ponieważ minus czwórka do dziedziny należy, to jak najbardziej będzie rozwiązaniem tego równania. Spójrzmy na podpunkt B. Tu na początek dziedzina, czyli w mianowniku mamy x, zatem x musi być różne od zera, czyli dziedzina to zbiór liczb rzeczywistych z wyłączeniem zera. W kolejnym kroku mnożymy obie strony przez mianownik, ponieważ tutaj też mamy 0, czyli przez x. Zatem te x to już wiecie, z tego przykładu nam się będą skracały. Czyli tego po prostu już dalej rozpisywać nie będę, tak jak to miało miejsce w tym pierwszym przykładzie, czyli po prostu po lewej stronie nam zostanie licznik. Czyli 6x odjąć 2 równa się 0 razy x to będzie 0. No i mamy zwykłe równanie liniowe, czyli minus 2 przenosimy na stronę prawą. Mamy dwójkę, obie strony dzielimy przez 6, czyli x to będą 2 szóste Możemy skrócić przez 2, czyli x to będzie 1 trzecia. No i oczywiście jak zawsze musimy to skonfrontować z dziedziną. Z dziedziny wykluczamy tylko 0, czyli 1 trzecia należy do dziedziny, czyli to będzie nasze rozwiązanie. Spójrzmy dalej. Tutaj na początek dziedzina, czyli zapiszmy, że 2x odjąć 4 musi być różne od 0, czyli 2x będzie różne od 4. Obie strony dzielimy przez 2, czyli x jest różny od dwójki. No bo 4 przez 2 właśnie da nam dwójkę. Zatem dziedzina to będzie zbiór liczb rzeczywistych z wyłączeniem dwójki. No i teraz pomnożymy obie strony przez mianownik, czyli 2x odjąć 4. Zatem tutaj po lewej stronie nam pozostanie tylko licznik, czyli mamy 4x plus 2 równa się 0 razy to wyrażenie i tak da nam 0. Następnie dwójkę przenosimy na stronę prawą i mamy minus 2. Obie strony dzielimy przez 4, czyli x jest równy minus 2 czwarte. Skracamy przez 2, czyli x to minus 1 druga. No i to będzie nasze rozwiązanie, bo minus 1 druga oczywiście należy do dziedziny. Spójrzmy na podpunkt D, czyli na początek dziedzina 2x plus 1 jest różne od 0, czyli 2x jest różne od minus 1. Obie strony dzielimy przez 2, czyli x musi być różny od minus 1 drugiej. Następnie, żeby rozwiązać to równanie, obie strony mnożymy przez mianownik, czyli 2x plus 1, czyli po lewej stronie otrzymamy licznik, czyli 2x odjąć 3 równa się 0 razy to wyrażenie i tak da nam 0. No i teraz minus trójkę przenosimy na prawą stronę. Obie strony dzielimy przez 2, czyli x to 3 drugie. 3 drugie należą do dziedziny, bo z dziedziny wykluczyliśmy tylko minus 1 drugą. Możemy to nawet sobie, zobaczcie, tutaj napisać. Zatem 3 drugie należą do dziedziny, czyli to będzie nasze rozwiązanie.